Dzień dobry, Jarek Figiel, exploruj.pl. Witam Was z naszej bazy w Kościelisku. I dzisiaj poradnik sprzętowy. Mamy na tapecie zupełnie nowy produkt, który ukazał się chyba 2 tydzień temu, dotarł do sklepu w Zakopanem. I chciałem go Wam zaprezentować, bo to bardzo ciekawa oferta na rynku butów w góry. W ostatnich latach, już właściwie kilkunastu, a powiedziałbym wręcz kilkudziesięciu, coraz bardziej popularne są buty typu podejściówki ze względu na swoją taką, powiedzmy, uniwersalność. Nie? Można robić w nich via ferraty, można chodzić sobie jakimiś górskimi dolinami, prawda? W bardzo różnorodnym terenie się te buty sprawdzają. Nie nadają się na zimę, nie nadają się pod raki ze względów oczywistych, ponieważ są płytkie. No i firma Salomon, która jest na rynku butów do biegania już od bardzo wielu lat i mają naprawdę bardzo udane modele, osoby, które biegają po górach, ale też które lubią lekkie buty, wygodne buty do chodzenia po górach, do lekkich trekkingów, sobie markę Salomon cenią. I wydaje się, że w ofercie, znaczy nie wydaje się, na pewno w ofercie Salomona nie było takich typowych podejściówek, ponieważ mieli taki but trekkingowy, trochę bardziej pancerny, no, pancerny jak na Salomona, to jest taki model Quest, prawda? Mieli buty, które nadawały się właśnie oprócz do biegania, do lekkiego trekkingu, bardzo lekkie, wygodne. Natomiast na takie tereny, gdzie jakieś skały bardziej ostre, gdzie potrzeba troszeczkę lepszego stania na stopniach, takiego typowego butu w ofercie Salomona nie było. I taki but się właśnie pojawił. Salomon słynie generalnie z bardzo wygodnych butów. Nie są one może specjalnie trwałe, niektóre modele wręcz bardzo szybko, jak to mówią, lecą, prawda, czy się rozsypują. Natomiast jeżeli chodzi o wygodę, samo chociażby to, że model Quest często przez jednostki specjalne jest wykorzystywane gdzieś na misjach, gdzie tak naprawdę buty muszą długo wytrzymać na nodze i wszystkim dawać duży, duży komfort i nie zniszczyć stóp, prawda? No i właśnie, jaki to jest ten but? Jest na pewno trochę masywniejszy i sztywniejszy od pozostałych butów do trekkingu płytkich produkowanych przez Salomona. Ten model wychodzi oczywiście z tych takich klasycznych z X Ultra, ale nazywa się X Ultra Alpine. Dodatek jeszcze oczywiście GTX, ponieważ to są buty z Gore-Texem. Ten dodatek Alpine oznacza, że but jest i właśnie jak gdyby bardziej dedykowany w góry. I faktycznie, jeżeli przyjrzymy się temu butu, to temu butu czy temu butowi, no ja nie wiem, bo temu butu no chyba jednak, prawda? Okej, jeżeli się mu przyjrzymy, temu modelowi buta, to ma wyraźnie osłonięte palce, ogumowane palce, no po to, żeby gdzieś tam, gdzie się potkniemy jakieś skały, czy też gdzieś wsadzamy w czasie jakiegoś tam wiaferatowania, czy bardzo lekkiego wspinania, wsadzamy w jakieś tam szczeliny, żeby nam ten but się tam nie obcierał, nie zniszczył za szybko. Ma z kolei też lekko, co charakteryzuje, co wyróżnia może na tle innych butów podejściowych, ma wyraźnie podgiętą do tyłu podeszwę. Ona idzie takim łukiem i nawet ma takie wręcz zakończenie. To trochę z butów biegowych jest wzięte i powoduje to, że no na dłuższych dystansach przy intensywnym takim chodzeniu ta stopa będzie fajniej pracowała. Są oczywiście dość elastyczne, zginają się tak, żeby ta stopa też nie była za bardzo przesztywniona. I do tego oczywiście mają amortyzację, ona jest zaklejona w środku, w podeszwie, więc tu jej nie zobaczymy. No i mają warstwę Gore-Tex, która na tereny bardziej mokre. Właściwie teraz bardzo mało jest butów bez Gore-Texu. Ja jestem nadal zwolennikiem starych butów ze skóry licowej, bez Gore-Texu, który można zaimpregnować. Mimo wszystko uważam, że stopa się w nich czuje bardziej komfortowo, ale coraz mniej w tej chwili z takich butów. No, Gore-Tex jakąś tam spełnia funkcję, zwłaszcza jak jesteśmy idziemy przez bardzo mokrą trawę, idziemy wiosną przez jakiś na przykład mokry śnieg, prawda, czy po prostu pada długo, no to one jednak coś tam stopę chronią. Niemniej jak jest ciepło, jak jest naprawdę ciepło, to ta stopa się w środku też jednak zaparza. Gore-Tex nie jest w stanie odprowadzić tej wilgoci, jaką wytwarza stopa za bardzo. A ważnym takim elementem, myślę nawet ważniejszym od wkładki zdecydowanie, jest to takie opatentowane przez Salomona szybkie, szybkie sznurowanie, szybkie zaciąganie. Pozwala to na, myślę, dość fajną regulację tych butów. Na przykład kiedy schodzimy, musimy je dociągnąć trochę bardziej, kiedy podchodzimy, możemy trochę luźniej, kiedy mamy grubszą skarpetę, stopa nam spuchnie w trakcie dnia, to możemy sobie też bardzo szybko popuścić, prawda, doregulować to. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko sprawdzać w realu. Niemniej bardzo ciekawa oferta. Przypominam, model nazywa się X Ultra Alpine GTX, tak? Aha, jeszcze powinien dodać o podeszwie. Podeszwa nie jest z Vibramu, z firmy Vibram, jak wiele firm kupuje po prostu od firmy Vibram podeszwy. To jest podeszwa własna Salomona, czyli tam bodajże to się nazywa Contra Grip, tak? I ta podeszwa, nie wiem, też zobaczymy, jak się sprawdzi, ale wyraźnie widać, że ma różne powierzchnie. Ma powierzchnię taką do trzymania gdzieś tam na jakimś błocie, prawda? Ale ma też taką bardziej płaską część po wewnętrznej stronie buta i na przodzie, gdzie chodzi o to, żeby trzymało na przykład na skałach, prawda? Na jakichś płaskich powierzchniach, nie? Z kolei też pod piętą gdzieś schodzimy na jakichś trawkach, prawda, żwirach, są te takie typowe bardziej dla butów biegowych przetłoczenia, które powinny właśnie trzymać. Bardzo ciekawie wyglądający but. Będę go testował przez najbliższe tygodnie. No i też podzielę się jakimś podsumowaniem tego buta. Niemniej po mierzeniu, po pierwszych próbach but jest niezwykle, jak większość butów Salomona, jest niezwykle wygodny i myślę do większości bardziej takich typowych stóp ten but powinien dobrze pasować, dobrze się układać. Dwa kolory docelowo mają być, ten taki granatowy, ja nie wiem, te nazwy, wymyślałem te nazwy bardzo dziwne, niemniej ten taki powiedzmy granatowy z pomarańczowymi i jeszcze taki bardzo kremowy jakiś, nie wiem, kość słoniowa, coś takiego ma być też w ofercie. Jest też ten model buta wyższy trochę. Ja się zdecydowałem na model a la podejściówka, ze względu na to, że no, do takich lżejszych zastosowań chyba jest po prostu wygodniejszy. Tyle na dzisiaj. Wrócę do Was po testach tego butu za jakieś 2-3 tygodnie, jak już będę miał więcej informacji. Natomiast no, warto zwrócić uwagę, nowość na rynku, buty Salomona podejściówki. Tyle na razie, dziękuję, do usłyszenia.